Ale powiem wam, że to nawet popierdziela. To jest głoś-, ten silnik jest głośniejszy od tamtego. <laughs> Telepas, kur... Dobry. Telepas. Na autostradach jest yy, we Włoszech telepas właśnie, to jest ten system pobierania elektronicznych opłat. I widocznie można sobie też popłynąć takim właśnie telepasem. No jestem ciekaw, czy znajdę przodków Corleone słynnego na Sycylii. Będę szukał. Mam nadzieję, że znajdę. Messyna przed nami. Taki prom to chyba ich marzenie, kurwa mać. <laughs> Dobre. Mamy plan szczegółowy. O. Ale nic o Corleone rodzinie. A to jest czubek buta. Czyli Półwyspu Włoskiego, tak? Z niego się startuje właśnie na, na ten, na Sycylię, bo jest najbliżej.
Ale chodzi jak stary traktor, kurwa. Diesel. Ogólnie to wam powiem, że tutaj to chyba mieszkać za żadne pieniądze. Nawet jakby mi dopłacali dużo, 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 dużo i jeszcze dużo, dużo więcej, na pewno bym się nie zgodził. Za gorąco. To nie te klimaty. Ja lubię chłód, umiarkowane ciepło. dwadzieścia pięć to maks. No, rodzina Corleone, płynę. Płynę do was. To co? Widzimy się później. Nie, to jest... To też jest chyba prom. Ale on może pływać aż do Afryki. Tak, to jest prom. On może gdzieś bardzo daleko płynąć. Tego typu. No, to jest prom. Tam chęt daleko, daleko, daleko jeszcze przed Afryką to jest ten... Yy, wysepka malutka. Patrzyłem na mapę. No, to jest, to też jest prom, tylko on obsługuje jakąś daleką linię, bardzo daleką linię. No dobra. Zaraz wysiadka i będziemy szukać od jutra rodziny Corleone. A nuż nam się uda. A jeszcze jedno słówko, bo płynę dlatego na Sycylię. Mm, jadę do bazy, do bazy, bazy NATO. Tam stacjonują siły powietrzne NATO, które bronią tej flanki od południa Europy, nie?
Może jak mi się uda coś nakręcić, to nakręcę. Jak nie, no to trudno. Najwyżej wam pokażę w drugiej części yy, filmu. Ale nie wiem, jakie są za obostrzenia na tej bazie, nie? Wiozę coś im, co jest im bardzo potrzebne, co nie mam pojęcia, niestety. Nie informują mnie. Zawsze jak mam kurs do jednostek wojskowych, amerykańskich przeważnie, choć czasami się do Bundeswehry zdarzają, czasami i włoskie. W papierach nie ma, nie ma nic na temat tego, co jest, tylko są kody. Kody, które no oni wiedzą, po czym to rozpoznać, co to jest. Także jak mi się uda coś sfilmować w tej bazie lotniczej, no to sfilmuję i wam oczywiście pokażę. To trzymajcie się. Sycylia, Sycyliana. A tam w oddali to chyba policja stradale. Policja stradale, tylko nie stradale, tylko Riviera. Riva, Riva, rzeka, rzeka. Ogólnie nie podobają mi się Włochy. Są brudne. Najbrudniejsze państwo w Europie. A Neapol to po prostu trawy nie widać przy drodze, tylko śmieci. Najbrudniejsze miasto. Z tych, co w ogóle widziałem, a widziałem ich bardzo dużo. No dobra. No nic, zaraz wracam do kraju. Znowu będą streamki. <laughs> No ale to usłyszycie już, jak będę w domu. <laughs> Także zapraszam na streamy wszystkich. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Trzymajcie się.